Także hej, cześć, siemanko, z tej strony Jakubek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie oczywiście w Robloxa, w grę Ultimate Driving. No i dzisiaj będziemy na patrolu i dzisiaj będziemy patrolować ulicę właśnie Ultimate Driving Westover. No i co? Dzisiaj będziemy patrolować tym oto pięknym Crownem Victorią. Jest to taki standardowy właśnie do patrolów. Mam włączone sobie światełka. Nie wiem, czy troszeczkę za głośno jest czasami muzyka, ale mam nadzieję, że nie. I co? My już zaczynamy. Napiszę mu, że ok, a my już zaczynamy. A my już zaczynamy tutaj jazdę. Wsiadamy do naszego Crowna Victorii i ruszamy. Ok, staniemy sobie gdzieś na poboczu i będziemy, myślę, tak jakby mam tutaj do mierzenia prędkości, prędkościomierz, więc będzie fajnie. Dobra, mamy zielone światło, ruszamy. Ok. Ok, włączymy sobie światło. Dobra, zatrzymamy go. Zatrzymamy go sobie. Ok. Wychodzimy i sobie napiszmy do niego hello, czyli oczywiście tak. This is a normal control. Czyli jest to oczywiście normalna kontrola. Please get out the car, czyli oczywiście proszę wysiąść z samochodu. Parking. Ok, włączył parking moda i zaczyna uciekać, moi drodzy. Wsiadamy szybko i ruszamy. Ruszamy za nim. To jest Crown Victoria, więc on jakoś szybko nie jeździ. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie jakiś inny samochód. Będziemy tutaj 04 do centrali. Proszę o zezwolenie na zestrzelenie. Na zestrzelenie. To jest chyba jakiś taki sedan z czarnego sedana. Proszę o zezwolenie. Czekamy na zezwolenie na zestrzelenie opon najprawdopodobniej, ale co się stało? Podejrzany uderzył tutaj w ten. My go próbujemy zatrzymać.
Ale on wykręca. Dobra, moi drodzy, ja dostałem pozwolenie na zastrzelenie, dlatego wyjmuję pistolet. Zaczynam strzelać. Tak po oponach mniej więcej. Dobra, dostał chyba po oponie. Gonimy go. Reloading. Dobra. Proszę pana, proszę nie Czy on się wywali? Patrzcie, co zrobił. Patrzcie, co zrobił. Dobra, mamy go. Mamy go. Okej. Mamy go tutaj. W ogóle nie wiem, dlaczego mi się wyłączyło. Kurczę, nie mogę go zakajdankować. Ok. Go to my car. Zawieziemy go na komisariat policji. Nie wiem, on chyba nie może wsiąść, a ja nie mogę swojego auta uruchomić. To znaczy, wiecie, wjechaliśmy w takie miejsce, że ja teraz się okaże, że nie będę mógł O! Wow, wow! Ewakuacja! Ewakuacja! Nie wiem, co tutaj się właśnie stało, moi drodzy. Wow, wow. Żeby nie utonął. Okej. Dobra, jestem na brzegu. Nie wiem, gdzie jest podejrzany. Kurde. Chyba zniknął. No dobra, trudno. Musimy zrobić reset charakter. Robimy reset charakter, szybko, szybko bierzemy Crowna Victorię. No i lecimy zatrzymywać, mam nadzieję, kolejnych osobników. W ogóle coś się zbagowało i nie pokazuje mi spodni, więc to też jest takie... Aha. No i co? Biegniemy po naszego Crowna Victorię i będziemy zatrzymywać kolejnych pewnie, no tutaj mieszkańców, tak? Także napiszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli jakieś inne tutaj auta, bo tych aut jest tutaj jeszcze sporo. Trzy mam zablokowane, ale większość takich fajnych mam na przykład odblokowane. Dobra, my ruszamy, wyjeżdżamy już. I co? Lecimy. Okej. Wow, jak wyjechałem poza linię w ogóle. Dobra, zatrzymamy sobie kogoś tutaj, bo widzę, że chyba będą nielegalne wyścigi robione. No, proszę pana.
Czy będzie chciał uciekać? Na razie to mnie chyba próbuje blokować. Proszę pana, proszę się Dobra, zatrzymam sobie kogoś innego. Kurczę, no. Trochę mało tutaj osób jest na serwie chyba. Dobra. Czemu ja w ogóle jadę pod prąd? Halo. Why? Dobra, zakręćmy sobie tutaj. O. Okej. No i lecimy po kogoś. Zobaczmy, jak wygląda lista graczy. Jak wygląda lista graczy. Jak widzicie, mam 72 tysiące. Zbieram na jakieś fajne autko. No tak słabo, słabiutko bym powiedział. Dobra. To co? I pojedziemy może gdzieś tam. O. Okej. Lecimy. Ogólnie dziękuję wam bardzo za to, że mam te 70 subskrypcji. Road to 100 subskrypcji oczywiście. No i co? Mam nadzieję, że muzyczka wam się podoba. No i przy nagraniach będzie taka właśnie fajnie. Fajna taka. Dobra, przyjechaliśmy do tej tak jakby drugiej części Westover Islands. No i pojedziemy sobie może w prawo tutaj. Ale jako że jesteśmy stróżem prawa, to niech będzie, przestrzegajmy przepisów. Oho! Dobra, mamy go. Mamy pana. Okej, niech on wsiada. Czekajcie, ja mam chyba odblokowane fotele. Tak? Nie, dobra. Jest okej, powinno być okej. Dobra. No i mamy naszego podejrzanego, który wcześniej nam uciekł. I na syrenach pędźmy do Police Department Westover, czyli do oczywiście policyjnego tutaj tego. No przykro mi, kolego. O, no. O! Dobra, zakręcamy szybko, szybko, bo nam ucieknie jeszcze. Oddamy strzał ostrzegawczy. Stać policja!
Dobra, cytację mu damy. To znaczy, oczywiście ostrzeżenie. Kurczę, no. Panie. No ja to już się nudzi mi. Dobra, halo, panowie. Proszę pana. Pan jest poszukiwany przez policję stołeczną w Westover. Czyli przeze mnie. No i właśnie ja panu tutaj dam warning. The site. The traffic fine. Bo nie mogę panu dać. Halo. Dobra, czekajcie. Tu car. No. Ucieka nam podejrzany. Ja mam go na lufie, także prowadzimy go do samochodu. Pan wsiada. No. Nie wiem, czy jest czegoś takiego, że mogę go zablokować w samochodzie. No ale przynajmniej wiecie. Jakoś to tam jest, dobra. Teraz mam nadzieję, że ona mnie wyskoczy w ciągu jazdy, bo to będzie troszeczkę słabe, ale... Dobra, pędzimy do policyjnego department. No już jesteśmy bardzo blisko. O Jezu. Zaraz, zaraz ich tu pobanujemy, kurde. Dobra. Halo, ja chcę syreny wyłączyć. Off. Dobra. Teraz tak. Niech pan idzie za mną. Wchodzi pan. Zapraszam. To będzie pana skromne więzienie. Mam nadzieję, że się panu spodoba. Zapraszam ze mną na górę. Albo nie, proszę pana, przepraszam. Halo. Pomyliło mi się. Gdzieś tutaj to było. O, tam jest więzienie. Zapraszam pana bardzo serdecznie. Zapraszam pana bardzo serdecznie za mną. Pan już z tego więzienia nie ucieknie, więc no... Zapraszam pana do celi. Zapraszam bardzo dobrze.
Gdzieś tutaj cele będą. Tutaj są izolatki, a tutaj są cele, dobra. Zapraszam. Pan będzie wchodził tutaj. Do tej celi. Ja jej nie mogę otworzyć, dlaczego? Dobra, pan tu wchodzi. Wchodzi pan. No. Pan tu zostaje. Yes. You've been crashed and speed at red light. Właśnie mu powiedziałem, dlaczego został tutaj w więzieniu. Teraz próbuję to zamknąć, ale coś nie działa. Dobra. I'm get you warning. Have a nice day. Follow me to escape. I'm give you warning. Dobra. On już idzie za mną, my go wypuszczamy oczywiście. I to będzie chyba koniec naszego odcineczka. Mieliśmy taką fajną jedną sprawę właśnie z tym typem. No upiekło mu się, ponieważ za przejechanie na czerwonym świetle nie idzie się do więzienia. Więc no... Co? No właśnie. Więc za przejechanie na czerwonym świetle nie idzie się do więzienia. Przywiozłem go tutaj, żeby oczywiście przesłuchanie takie zrobić. No i co? Wypuszczamy go. Zapraszam pana bardzo serdecznie. Już panu otwieram. Już, już, już. Proszę. Idziemy. Ja panu życzę dobrych wrażeń po dzisiejszym dniu. I co? Bye. Życzę panu miłego dnia. Have a nice day. Okej, a my już wsiadamy. Zapytamy się, gdzie go mamy odwieźć.
Odwozimy go na spawn, no i kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli chcecie więcej, pamiętajcie, co robić. Oczywiście łapeczki w górę. No i co? Czekamy na czerwonym świetle. No i co? Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Będzie 5 łapek w górę, no to będziemy coś tutaj działać innym samochodem albo w innej pracy też możecie napisać, czy chcecie na przykład inną pracę. A my tutaj wysadzamy gościa. Zaparkujemy tak ładnie. Okej. No i co? Jeszcze sobie zaparkujemy tak. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku i ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną. No i co? Cześć!